Siema widzowie. No dzisiaj jestem na maksa niewyspana, do 5 rano siedziałam nad obrazem, a potem rano musiałam wstać gdzieś iść. Ale możemy zagrać tego Squid Game'a. Ktoś się pyta, czy chcę razem zagrać Robloxa? No chcę.
Czy pytałem się coś? Ta, jak chcesz, to mogę zaraz zebrać parę osób i możemy zagrać. I paru streamerów możemy se zagrać razem. I z widzami.
Dobra, to zagramy sobie z widzami, ze streamerami w tego Robloxa.
I jądro mi się chowa? A już dawno mi się nie chowało, ale czasami się chowa.
Jakie... Co ja w ogóle słyszę? To chłopakom się chowają jądra? Jak to działa? A dlaczego? Wsysa wam je do środka? System obronny? <laughs> Co? <laughs> Co? Czekaj, bo ja nie wiem, jak to działa u facetów. Nie. Jak? Nie możecie się wessać jądro.
Cześć, dobra, skończyłem.
Zamienić miejscami?
Ty kończysz sobie, grasz?
Czekam na ciebie.
Dobra. Ogólnie zrobimy tak. Serwer też dla widzów zrobimy. W sensie paru streamerów i paru widzów. Tylko musimy sobie kolegów znaleźć.
No tak, tylko... On...
Dobra, mamy ludzi, mamy ludzi, mamy ludzi. Będzie tak. Thorek, Diables, Mati Hoho.
No.
<laughs> Mati Hoho?
Mati Hoho.
Ho, ho, ho.
Cześć.
Cześć.
Siema.
Hej.
I ty, Thorek, ja. Git. Dobra, to ja teraz tylko muszę serwer zrobić.
O, jestem.
I ratować.
Dobra, to teraz po prostu bierzemy ten link i dajemy na czat dla widzów, żeby sobie wbili.
Ej, a to jest tak, że widzowie będą nas fokusować i po prostu będą chcieli nas zabić?
No.
A.
Nie, na pewno nie.
Nie, moi mnie obronią, co nie widzowie? Obronicie mnie?
A, czyli tylko ja mam.
<laughs>
To się nie dziwię, jak się pierwszo wyje. Zobaczymy, zobaczymy.
Fajne niki niektórzy mają.
No, trzeba uważać. Znaczy, no co, no, nie mamy wpływu, tak.
No co, no.
Dobra,
Nie popieramy.
Trudno.
ja już mówię. Sorry, Twitch Administration.
To trzeba dobiec, bo jak nie dobiegnie się, to się zginie?
Tak, tylko uważaj, bo tu...
Co?
Ale w ogóle to jest
Już...
A, okej.
rozbudowane, bo jak graliście kiedyś w... Ej, czemu ja przechodzę przez drzwi?
O kurde, to jest to.
Aha.
O.
Green, red, LED, no, tak, tylko pamiętaj, że jak są bogaci widzowie, to można robuxy kupić i masz takiego power pusha, który cię dala na koniec mapy i giniesz, no.
Może upychać się? Ja pier... To ja może poczekam i się nie ruszam na razie.
Ej, ogólnie to jest bardziej rozbudowane, bo jak graliście w Crab Game, to tutaj na przykład możesz typa ratować, wrócić się po
Tak, no.
O!
ziomeczka, na plecy go wziąć. OP.
Ej, można komuś rzucić piaskiem, czy nie? Po co?
Tak.
Super push, jest napisane super push, jest.
Można. <laughs>
Oj!
Chyba.
Oj, zacząłem chodzić.
<laughs>
Dobra, biegnę jak najszybciej.
Czemu go niesie? On niesie go!
Kolego, ponoszę cię.
Dobra, udało się. Touchless, touchless.
Mam nowego kumpla.
Dobra, udało się.
Dobra, jestem. Ale niezbyt agresywni ludzie.
Też? Nie, nie jest zbyt, no.
Nie byli agresywni? To dobrze.
Nie.
Właśnie jakiś ziomek z tyłu.
<laughs>
Kolego, uratuję cię, nie bój się.
A nawet Oki z nami gra, widzę.
O, żyjemy!
Daj mu...
Nie ma co, nie ma za co, kolego.
Nie zapomnij mu dać uznania oczami.
Jesteś z naszego teamu, czy?
Ja żyję.
Dobra, dobra.
Ja żyję, też żyję, no.
Ja też żyję. Też żyję.
Okej, a ty Slay? Bo tak cicho jesteś.
No mi się nie udało, nie?
No.
<laughs>
Ja będziesz się zabijać w nocy?
Druga runda?
Push.
Chyba tak jest, no. Nie, jeszcze nie. Druga runda jest jeszcze chyba ciastka, to wycinanie.
Oj.
Ale nie wiem, te zdjęcie.
Zdjęcie trzeba zrobić. Czekaj, ja... Oj.
Puśćcie mnie tam, halo, halo.
Ej, nie mogę zdjęcia sobie zrobić. O, jestem. 156. Czekaj, Slade, naprawdę nie żyjesz?
Tak, dostałem piaskiem w oczy i mnie skopali.
<laughs> Nie.
No, żeby grać i to.
Ja myślałam, że żartujesz.
Ale ja wam...
Tutaj jest w ogóle...
Nie, ja wam kibicuję, ja wam kibicuję.
O.
A tu?
<laughs>
Co ja mam? Ja mam parasolkę.
Czemu ja parasolkę dostałem?
Tutaj dostałem parasolkę.
O, o.
Dawid, bo to by się łapy trzęsą, nie?
No bo się później to na linię. Nie rozpraszaj mnie, proszę.
Czas ci się skończy. Czas ci niedoczekany.
Ile czasu?
Ja mam gwiazdkę. Czekaj, a gdzie jest czas?
Ej, co się stanie, jak wyjadę?
No przegrywasz,
Co się stanie, jak
Tak, pęka ciastko, pęka ci
giniesz.
A spróbuj wyjechać.
ciastko.
A możesz ty spróbować?
Jezu.
To zobaczę przy okazji.
<laughs> Nie no, szkoda mi, bo już połowę mam. Ja nie mów, że nie zdążę. O! Ile czasu zostało? 40 sekund jeszcze, a to dużo strasznie.
Ej, jaka jest potencjalnie taka gra najtrudniejsza dla nas, że nas będą fokusować?
A te noże, no, nożowanie.
O kurde, ej, właśnie, <laughs> no
Teraz chyba.
No, o
nie.
<laughs> Chyba ta teraz, no.
kurczę, dobra.
Dobra, to ja mutuję mikrofon, kurde, <laughs> w gierce.
O jedzenie!
Jak mam to wziąć?
Ej, można sobie wybrać, jak miło. O, dostałam.
Jak to stać?
Bim, kimbap. Kimbap. A w Warszawie jest w ogóle kimbap, otworzyli.
O!
Można spróbować, jak to smakuje. Podobno inaczej niż sushi, a jest podobno jest zrobione.
A kimbap to jest takie połączenie sushi i kebaba, czy co to jest?
Oni. A jak to zjeść?
Takie sushi koreańskie. Ale jest mniej słodkie chyba. Jak tu się... O, czekaj. Co jest? Ja się trzymam, czy się zaklinowałam? Ej, zostaw!
Wiecie jeszcze?
Nie?
Ej, bo nie mogę wyjść! No co jest? No, ej, ziomek mi goni z tymi skrzydełkami.
Ej, okazało się, że revive'a miałem. W ostatniej sekundzie się zrewivowałem. To skąd ja miałem robuxy?
Ej, nie, no jakiś hejter ten ze skrzydełkami. I jeszcze udaje, że mnie rucha, bez sensu.
What the shit?
A,
Tuk.
Trzeci? A, powiedziałeś.
przyciąganie liny, dobra.
O!
O, tego nie widziałem, ale wam zazdroszczę, nie grałem tego.
Czarek przegrał? <laughs> Beka.
Dobra, bo ja musiałem się rozliczyć z ogrodnikami, więc to nie było takie hop siup, no.
O kurde.
Ale przegrałem. O, czekaj.
O nie.
Ej, co to jest? To... A, bo wy teraz głosujecie, czy chcecie...
No bo dwa razy
A.
Thorek!
naciskam tą spację.
Thorek!
Co, Dawid, co?
Widziałem, co zrobiłeś. Ty nie przeżyłeś, kolego.
Nic nie zrobiłem. Przeżyłem, Dawid, przeżyłem.
Że ty nie przeżyłeś.
Przeżyłem, Dawid, przeżyłem, przysięgam, przeżyłem.
210 oszukuje.
Nie, nie oszukuję 210.
I played this game before. On tak do końca będzie, kurczę, się rewajwował.
<laughs> I played this game before.
Do skutku.
O, wygraliśmy.
O, Thorek też wygrał. Też.
O, to ja też wygrałem.
Tak, tak.
Brawo, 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 super.
Ej, a myślicie, żebyście sobie dobrze poradzili w takim prawdziwym Squid Game'ie?
Lecę na za darmo. Myślę, że nie.
Ja myślę, że byłabym żywą tarczą, no.
Byłabyś jak ten gracz pierwszy to odpadł w drugim sezonie? Od pszczoły.
O, no. <laughs> Ej, to było takie smutne.
<laughs>
Aj. Boże.
A potrafiłabyś kogoś zadźgać?
Au.
Jakbyś musiała?
To zapytanie.
Wydaje się, wydaje się, tak inaczej wygląda.
Ja mógłbym.
O.
A ty, ja wiem, że ty byś mógł, ty byś nawet mógł się zrewajwować, jakbyś mógł, no nie? <laughs>
Dobra, kto jest szklarzem?
Nie dodam.
Właśnie, bo ktoś może mieć wykupione ulepszenie, że będzie widział, które...
Żeby nie widział, no. Jest coś takiego chyba.
No.
Reveal glass.
O nie, mam ranę ręki.
Dawaj, kupuj. To
Leci.
Dobra, ja pierwsza idę.
kosztuje z jakieś 120 zł.
Hop. <laughs> O nie!
Czyli nie prawe, czyli lewe.
Ale ja w ogóle nie trafiłam w szkło.
Dawid, idź na pierwsze, idź na pierwsze.
Ja
No idźcie,
<laughs>
jeszcze.
idźcie.
Ej, nie no, Diables...
Czyli jednak prawe, czyli ty po prostu nie trafiłaś.
No mówię, że nie trafiłam w szkło, do tej dziury wskoczyłam.
A.
<laughs> Jednak słowo mięso armaty to prawda. Teraz laścik? Nie wiem.
Nie, nie, teraz jest jeszcze karuzela, że trzeba dobrać się odpowiednią ilość osób, nie?
A, dobra, dobra.
Do pokoju.
Ej, aż 29 osób jest żywych, bo się ożywiły.
Tylko to jest ciekawe.
Wydawało mi...
Nie, to tyle przeżyło chyba.
Nie, ożywili się chyba.
Nie można, na tych prywatnych serwerach to można ten, reza raz.
Ej! 3 razy się Diables ożywił. Ty
Nieprawda.
<laughs> Jak trzy razy?
oszuście! Ty... <laughs>
Co za oszust.
Nieprawda.
No co ty?
Oszust, oszust, oszust.
Nieprawda, nieprawda, nieprawda.
Diables 9 życia kot. Nie da się.
Ej, czekaj,
<laughs>
Nieprawda.
czekaj, czekaj, diabeł. A jak ty to robisz? A to nie jest za pieniądze?
Keep playing, gramy,
Dalej ja miałem jakiś Roblox na koncie.
A to...
gramy.
Czy ty wydałeś Robloxy na prywatną serwer?
Czekaj.
Żeś zarobił sobie więcej, no nie?
Co?
Jobless, what the heck?
I ile to na złotówki kosztuje?
XD.
70 Robloxów to ile to jest?
70 tysięcy.
No 70.
70 Robloxów. To nie to jest.
To jest jakieś 70 złotych.
Tak? No kurde.
Oj, oj.
3, 3.
Oho.
Trzy.
Ktoś
Trzy osoby.
Zapraszam, zapraszam, zapraszam tu, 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 tu.
jeszcze, ktoś jeszcze.
Trzy osoby. Ej, za dużo, za dużo.
Jestem.
Za dużo, za dużo, za dużo.
O nie! O
Za dużo.
O!
nie!
Ej, ktoś mnie dusi!
Dużo, dużo, kur...
Czemu mnie...
Diables matixoxoo dusisz!
Ej!
<laughs>
Ej! Udusili mnie chyba.
Dobra, dobra, zamykaj, zamykaj, zamykam to.
Dobra, zmiana pokoju. Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu.
Jednego musisz.
Nie, ktoś zamknął pokój, nie mogę wyjść!
Dobra, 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 jestem, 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 git.
Ale jesteśmy we trójkę.
Nie duś mnie!
Dobra, Diables!
<laughs>
<laughs> Dawid, nie duś!
Pół HP już mam.
O,
Oj, Boże, co wyście zrobili?
Ej! Co się stało?
No bo wy zabiliście ziomka jednego, a przecież miało być 3 osoby w pokoju.
Czemu umarłem?
nie! A bo wy mnie zabiliście!
Ja...
Boże.
Co za głąb, ten kanarek.
Ej, Torek tylko został.
Raz, dwa, trzy. Za dużo, za dużo!
Duś kogo!
A nie, dobrze, git, git jest, nie duś go, nie duś go!
<laughs> Ja.
Puść go, puść go! Puść go! Ja pierdolę!
Nie no. O bo.
Wchodź, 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 wchodź! Nie, za dużo! Ja duś się jednego, duś się jednego! Uduś go! Udusi go?
<laughs>
To jest najlepszy tryb.
Udusił chyba. Git, git, git.
Nie, został.
Nie, nie udusił!
Dobij go, dobij go!
O nie, chyba za późno.
Nie, chyba jest. Nie mnie, nie mnie, za mało będzie, pojebie!
<laughs> Nie, nie, ten przeżył, on jeszcze żyje.
Nie,
Ej, czekaj, umarłeś.
Zabił cię!
Oj, tamtego też?
Zabił mnie.
Oni przeżyli?
Czemu przeżyli? Czemu oni przeżyli?
Jeżeli motorka zabili.
Nie, dwójkę zabili, to by mieli trzy osoby.
Może, nie wiem, po czasie czy coś?
Aha.
Finał w garniturach.
O!
Mamy jednak.
No jest, prawdziwa animusenka.
<laughs> Boże, co to jest?
Ale CGM-ki.
<laughs> Zajebiste, nie? O kurde, jakie ma zęby tamten. Ej, aż mi się chce kupić skinka w Robloxie przez tego typa. Nie mogę być całe życie ten, ruda.
I o co tu chodzi? Oni po prostu muszą się zabić?
Albo wypchnąć, tak, albo wypchnąć za linię, nie?
Walczą na śmierć.
Okej.
I jak jesteś chyba 3 sekundy za linią, to przegrywasz.
Ale to jest jakiś nubek bez skina ten drugi.
Nie nawyzywaj no skina.
O kurna, jaki
No zobacz. O!
Aha.
No.
O kurde.
Finish him było.
Wygrał. Przeżył.
GG.
GG.
Ten.
Dobra, ja też uciekam jak coś, także dzięki za gierkę.
Zmniejszyć.
Dzięki za gierkę, trzymaj
Dzięki
Okej, pa pa.
się, cześć.
bardzo, siemano, bajo.
Dzięki, siema.
Siema.
No co, jeszcze nie gramy lasta?
Nie, nie.
Nie.
Styka mi już, ja już to gram z 4 godziny albo 3.
No dobra. Dobra, to dzięki za gierki.
Okej, pa pa.
Dzięki, trzymaj się.
Siemanko.
Dobra, mi starczy. Idę sobie. Miłego wieczoru ci życzę.
Dobra. To dzięki za gierki. Pa pa.
Elo, elo.
Dobra, rajd Olaczka i widzimy się... Tak szczerze to nie wiem kiedy. Znaczy na pewno w sobotę, ale to trochę, trochę będzie tych dni pomiędzy dzisiaj a sobotą. Powinnam odpalić streama, ale nie wiem, czy odpalę. Nie wiem, ale w sobotę będę i w sobotę będzie fajny stream. Będzie IRL z grafem z rysowania Meneli. Pa, pa!